A więc witam was. Jest to trochę nietypowy odcinek. Chciałbym wam coś powiedzieć. Informacyjny odcinek do kanału. Więc robię sobie przerwę. Jak długo? Jeszcze nie wiem, może trwać miesiąc, może trwać 2 miesiące, zobaczę. I jaki jest tego powód? Powód jest jeden, bo robię filmy, niektóre filmy, takie jak tak na przykład ten film z Building Battle, mnie i mojemu koledze, który to edytuje, którego możecie znać jako Zielonka z tamtego na przykład filmu albo kilku innych. No, spędzamy nad tym kanałem, nad takim jednym filmem, no, tak z 10 godzin. Nie przesłyszeliście się, 10 godzin na edytowanie tego idzie na zrobienie miniaturki, plus tam, no, nagranie tego, to tam idzie na to godzina mniej więcej. Po prostu, no, siedzę nad tym, próbuję jak najlepiej to zrobić. No i wychodzi co z tego, że YouTube mi to wyświetla 300 razy na główny i dostaję z tego godzinę oglądania. YouTube to brutalna praca i nie polecam jej nikomu, a się jako hobby może tak, ale no, w każdym razie chciałem dosyć pracować nad tym, chciałem was uszczęśliwiać, no ale no YouTube mi nie daje żadnych praktycznie zasięgów. Nad filmami, nad którymi pracuję dobre 5 godzin, dostaję pół godziny, godzinę oglądania. Po prostu na razie tracę ten sens. Powiedzmy tak, jeśli dostanę z powrotem chęć do nagrywania, ale raczej nie będę próbował robić takiego strasznego edytowania tych filmów, albo jeśli po prostu, nie wiem, dajmy na to, zdobędę 50 subskrypcji na tym kanale, więc możecie zasubskrybować, kto nie subskrybuje, to mnie zmotywuje do nagrywania dalej. A na razie robię przerwę. No, przepraszam was, próbuję po prostu, no, jak najlepszy kanał zrobić, ale no nie zawsze to wychodzi. Nie zawsze YouTube mi daje zasięgi. Przez ostatnie właściwie 2 miesiące żadnej subskrypcji nie dostawałem. No i no tracę powoli jakieś no lekkie po 20 wyświetleń na film, nad którymi pracuję, no jak już mówię, dosyć długo. Więc zobaczę, jak to będzie. Dziękuję wam dla tych, dziękuję ci, którzy oglądają i faktycznie mnie subskrybują. Bardzo wam dziękuję. Jak nie subskrybujecie, możecie mi dać trochę motywacji i tam zasubskrybować, bym to podziękował bardzo. I widzimy się. Jeszcze tam macie jeden film z Doorsów chyba, który wam wrzucę. A na razie chciałbym wam powiedzieć, że do zobaczenia. Może kiedyś się zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Pa, pa.